A coś tak słabo? Bo to tak jak po ostrości, o. Boże. To jest...
Przecież jemu podjechać. Zobacz, tutaj można podjechać. No tutaj wjeżdża, odejdź stąd.
No odejdźcie.
Ja pierniczę.
No co, przecież wiedziałem.
Ty też chcesz tak zrobić? Co? Ja nie będę z tobą jeździła.
Jacek, tam jest fajnie jeszcze. Ciekawe, czy mocy starczy w samuraju.
Proszę?
Czy mocy starczy w samuraju.
Gitara 1.6 tak wjeżdżała.
To może ten kamień wyrzucę, co?
Już próbowaliśmy ostatnio.
Nie? No 1.6 też my chcemy do siebie zamontować w przyszłości, może nie tak najbliższej. Braciszek kupił sobie teraz 1.6 Vitary. Jest nasz starszy.
No na jedynce trochę to ma hamuje.
Jezus Maria.
Znowu tak tego wygląda.
Gorzej to by fajniej.
No tak, tylko że strasznie wygląda. Stąd się wydaje taka prosta.